Rodzice dzieci mają ciężko z wychowywaniem dzieci, ale rodzice niepełnosprawnych dzieci i bardzo chorych dzieci mają jeszcze ciężej niż normalni rodzice. Kiedyś mieliśmy taką sytuację, a w ogóle dzisiejszy film jest przestrogą dla rodziców, którzy mają właśnie niepełnosprawne dzieci albo dzieci z chorobami takie jak nasz syn, które są nieuleczalne. Na przykład genetyczne choroby. Jest dużo genetycznych chorób związanych z metabolizmem, na które nie ma lekarstw. Na przykład choroba Menkesa, taką jak Yang Yang ma. Więc dzisiaj ostrzeżenie dla innych rodziców dzieci niepełnosprawnych. Na swojej drodze spotkacie dużo osób, które będą chciały magicznie uzdrowić wasze dziecko. My mieliśmy kilka takich sytuacji, że niektóre osoby, było kilka takich przypadków, więcej niż jeden, ale mniej niż 10, z tego co pamiętam. Chciały oczywiście uzdrowić naszego syna magicznymi lekami, magicznymi terapiami w Hongkongu, w Meksyku, w różnych częściach świata. Oczywiście za bardzo dużą opłatą typu 1-2 miliony dolarów. Więc takie osoby liczą na to, że zdesperowani rodzice swoich dzieci zrobią wszystko dla swoich dzieci i wydaliby każde pieniądze, żeby tylko znalazło się lekarstwo dla ich dzieci, a tu się okazuje, że to jest jeden wielki przekręt, jeden wielki scam i coś takiego nie istnieje. Niektórzy rodzice dają się na to łapać, ale tak jak mówię, za kwotę tam milion, 2 miliony dolarów proponowano nam, że magicznymi terapiami w Hongkongu nam uzdrowią nasze dziecko, więc uważajcie. To jest jedna sytuacja. Oczywiście wszystko, zaraz wam o drugiej powiem. Oczywiście wszystko musicie konsultować z lekarzami i wszystko musicie konsultować z dobrej jakości szpitalami. Więc oczywiście nieraz jedna opinia jednego lekarza nie wystarczy, więc warto skonsultować sytuację z dwoma albo trzema różnymi lekarzami w dwóch albo trzech różnych szpitalach, jak wygląda sytuacja, zamiast polegać na jednej opinii. Oczywiście lekarze są w pełni ok z takim podejściem, że możecie też sprawdzić u kogoś innego.
My sprawdzaliśmy nawet w chińskiej medycynie tutaj różne rozwiązania na chorobę Menkesa, ale tak jak mówię, no, kiedyś zrobiłem o tym film, że na tą chorobę albo syndrom, bo niektórzy nie nazywają choroby Menkesa jako chorobą Menkesa, tylko jako syndrom zaburzania rozprowadzania miedzi po organizmie, czym jest choroba Menkesa, więc tak, no ale w każdym razie my mówimy choroba Menkesa, no w każdym razie my sprawdzaliśmy w kilku szpitalach różne rozwiązania, sprawdzaliśmy zarówno leki chemiczne, jak i leki chińską medycynę, ale także na razie, tak jak mówię, nie ma zbyt dużych postępów w tej dziedzinie. Możecie sobie obejrzeć film. Dodam link, w którym kiedyś mówiłem, czy będzie lek na chorobę Menkesa, jak wygląda kwestia ewentualnej pomocy dzieciom z chorobą Menkesa od strony medycznej, od strony farmakologicznej. No ale tak jak mówię, to są bardzo ciężkie przypadki. No i te osoby, oszuści, bo tak ich tutaj nazywajmy po imieniu, oszuści próbują wykorzystywać słabość rodziców dzieci ciężko chorych i tutaj oferują im różne rozwiązania. Słuchajcie, oczywiście są bardzo drogie terapie. Oczywiście są bardzo drogie terapie na niektóre choroby, które oczywiście pomagają i które tam muszą być zastosowane w odpowiednim czasie. Na SMA chyba jest w Stanach już to funkcjonuje. To funkcjonuje od długiego czasu, ale widzicie, jak Amerykanie działają, że chronią swój własny rynek farmakologiczny i swoje własne rozwiązania militarne i są chętni tylko sprzedawać, chętni je sprzedawać innym ludziom za bardzo wysokie kwoty, więc tak to działa. No ale niemniej jednak na kilka chorób są właśnie leki i są terapie, więc w takich przypadkach oczywiście rodzice zbierają bardzo duże kwoty tam w bardzo krótkim czasie i udaje się te dzieci wyleczyć, ale tak jak mówię, na bardzo dużo chorób, szczególnie właśnie genetycznych, metabolicznych, nie ma jeszcze leków, ani nie ma leczenia, a właśnie takie ci oszuści no, liczą na naiwność rodziców i chcą wykorzystać słabość rodziców, co jest oczywiście jedną wielką podłością i łamaniem prawa.
No, to jest pierwszy. Drugi punkt jest taki, że w komentarzach kiedyś na vlogu pojawiło nam się dużo komentarzy, oczywiście krytykujących naszą postawę jako tutaj rodziców opiekujących się Yang Yangiem, że nie w ogóle w domu, Yang Yang nie powinien być w domu, nie powinniście robić tak, tak, siak, nie powinniście robić tego, tamtego, najlepiej powinniście mu tam wstawić rurę do brzucha i go karmić przez rurę i tak dalej, bla, bla, bla. Yang Yang nie powinien być w takiej pozycji, w siakiej pozycji. No, w każdym razie powinniście, i do czego zmierzam, powinniście go oddać do ośrodka, który się opiekuje takimi dziećmi, najlepiej prywatnego. No więc takie osoby, moi drodzy, próbują za wszelką cenę tutaj skrytykować rodziców, zmieszać ich z błotem, powiedzieć, że do niczego się nie nadają, tylko po to, żeby ci rodzice po prostu oddali takie dziecko oddali swoje dziecko do ośrodka, no i płacili. Płacili temu ośrodkowi, no i płacili tym oczywiście wszystkim ludziom, którzy się będą zajmować ich dziećmi. Oczywiście w niektórych przypadkach, gdzie lekarz wam zaleci, że taka opieka jest konieczna, czy oczywiście musicie włożyć dziecku rurę do brzucha, bo inaczej nie przeżyje. Oczywiście to są zalecenia lekarza, ale mamy tutaj, słuchajcie, prywatne osoby, które próbują wmówić rodzicom, że ci się źle zajmują swoim dzieckiem i ci rodzice po prostu już nie są w stanie tego wytrzymać i oddają swoje dziecko do takiego ośrodka, no i płacą, bo pieniądze rozwiązują problem, tak? I ośrodek zarabia i te osoby prywatne zarabiają na tym. Więc to też jest mega podłość. Tutaj na naszym vlogu też się pojawili tacy naganiacze. Też się pojawili tacy naganiacze, słuchajcie, którzy tutaj nas... Kiedyś to rozkminiłem, o co chodzi. Kiedyś rozkminiłem, słuchajcie, o co chodzi. Brałem prysznic i tak mi przyszło do głowy. Przypomniałem sobie taką nie kreskówkę, tylko komiks taki kiedyś czytałem i była taka scenka, że siedzi sobie w salonie mężczyzna i tutaj nagle mu wpada kamień z zewnątrz do salonu i rozbija szybę. Rozbija mu szybę w domu, no i tam do kamienia jest przytwierdzona mała karteczka. Jeśli potrzebujesz wymienić rozbite okno, zadzwoń pod taki i taki numer. Więc ta osoba, która wrzuciła ten kamień, po prostu No, próbowała stworzyć popyt na swoje usługi i dokładnie tak samo jest z tymi prywatnymi ośrodkami, które opiekują się właśnie bardzo chorymi dziećmi, że one też sobie próbują stworzyć popyt przez to, że próbują mentalnie wykończyć rodziców, którzy opiekują się bardzo ciężko chorymi dziećmi w domu. A jest dużo przypadków, tak jak na przykład przypadek Yang Yanga, że Yang Yang, dla niego dużo lepsza jest obecność w domu z rodzicami i tutaj rodzice, żeby się nim zajmowali, niż po prostu oddanie go obcym osobom w opiekę. Więc tak to wygląda. Kolejny przykład mógłbym podać, że ktoś ma tam sklep, gdzie naprawia samochody, wymienia przebite opony, no i rozsypuje tam gwoździe na drodze przed swoim sklepem. No i każdy przejeżdżający samochód tam złapie gumę, będzie miał przebitą oponę, no i oczywiście będzie musiał wymienić oponę w tym sklepie, który rozrzucił te gwoździe, więc no takie <laughs> typowo nielegalne kreowanie popytu na swoje usługi. No i tak dokładnie wygląda sytuacja z tymi osobami też, które tutaj nas krytykują, z tymi, które nas krytykują i tutaj, które krytykują naszą opiekę, a sprawa wygląda tak, że gdybyśmy się nie zajmowali Yang Yangiem tak jak się zajmujemy przez tam ostatnie prawie 6 lat, no to prawdopodobnie by nie dożyłby do dzisiaj, więc i nie byłby w takim stanie, w jakim jest dzisiaj, gdzie jest tutaj zajęty, karmiony, rehabilitowany, różne tutaj zajęcia dla niego prowadzimy. Co chwilę tutaj różne kontrole robimy, konsultujemy z lekarzami w Stanach różne tutaj różne sytuacje. Nie ma tego na vlogu, bo kiedyś zrobiłem film, że nie pokazuję tutaj dużo prywatnych tutaj rzeczy z naszej rodziny, praktycznie mało pokazuję. Osobiste pokazuję, z osobistymi nie mamy problemu, ale prywatnych rzeczy nie pokazujemy, typu tam kwestie medyczne i tak dalej. Jak widzieliście na poprzednich filmach, bardzo ogólnikowo też mówię o różnych medycznych sytuacjach.
Yang Yang, jak widzicie, potrafi bardzo dobrze samodzielnie przełykać i musi na przykład musi trenować przełykanie i poruszanie buzią, i poruszanie językiem, poruszanie wargami, poruszanie tutaj szczęką, żeby tutaj mu dobrze szło w przyszłości. Moglibyśmy go oddać do ośrodka, tam by mu rurę do brzucha wstawili. Moglibyśmy zapłacić. Why are you so loving? You don't want to have a pipe in your tummy? Oczywiście moglibyśmy zapłacić i mielibyśmy święty spokój. No, tylko że takie rozwiązanie, słuchajcie, to jest rozwiązanie krótkoterminowe, które nie przyniosłoby żadnych korzyści na przyszłość, tylko byłoby rozwiązaniem, które jest dobre na dzisiaj, a nie takim bardziej holistycznym, ogólnym usprawnieniem sytuacji, typu na przykład to, żeby Yang Yang mógł samodzielnie przełykać i samodzielnie tutaj sobie jadł. No, samodzielnie przełykał, bo tutaj go karmimy codziennie. Simpemu tutaj gotuje zawsze różne smakołyki. Jeśli chodzi o jedzenie, ktoś kiedyś pytał w komentarzach, czego Yang Yang nie może jeść albo co powinien jeść. Generalnie Yang Yang może jeść wszystko i powinien jeść bardzo zróżnicowane posiłki. Dużo zielonych warzyw, więc jego jedzenie bardzo jest, prawie zawsze jest zielone. Dużo zielonych warzyw, które są dobre na mózg, na rozwój mózgu. Czego nie może jeść? Nie może jeść zbyt dużo produktów bogatych w miedź, bo jego organizm by to miedź nie rozprowadzał po organizmie, tylko by kumulował w żołądku. W związku z tym, że Yang Yang ma zaburzone DNA w związku z mutacją, więc nie może jeść za dużo produktów bogatych w miedź, bo nie pomogłoby mu to, a mogłoby mu zaszkodzić, gdyby miał za dużo. Więc wątróbka czy jakieś owoce morza, typu tam ostrygi, małże i tak dalej, więc tego praktycznie w ogóle nie je, ale tak jak je dużo, bardzo dużo zielonych warzyw, mięso, kasze, ryże i tak dalej, więc No więc tak to wygląda, moi drodzy. Dwie sytuacje. Rodzice niepełnosprawnych dzieci. Uważajcie na oszustów, którzy będą chcieli wykorzystać waszą miłość i słabość. Więc tak. Będą wam kiedyś nawet w telewizji chyba pokazywane, jak tam oferowane jakieś magiczne terapie, słuchajcie, magiczne terapie rodzicom chorych dzieci i to robili politycy, których zadaniem jest rozwiązywanie problemów w państwie i zarządzanie państwem, a próbowali wykorzystać swoją pozycję w społeczeństwie do czerpania indywidualnych korzyści i tak jest tutaj, moi drodzy, z tymi wszystkimi, w sumie z jedną osobą, która tam kiedyś pisała hejterskie komentarze i która nas tutaj właśnie naganiała na to, żebyśmy oddali naszego syna do ośrodka dla bardzo chorych dzieci i tam mu będzie najlepiej, więc przestrzegam, konsultujcie z lekarzami, najlepiej kilkoma i najlepiej w kilku różnych szpitalach, więc to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, a my tutaj sobie kończymy śniadanko.